Hi, my name's Rad, and I want to tell you about the Transformers, two races of mechanical beings from another world.
Cześć, nazywam się Red. Transformery to mechaniczne istoty z innego świata.
There's the Autobots, the good guys, and then there's the Decepticons, a bunch of greedy bullies.
Autoboty walczą ze złymi Decepticonami o minikony, które wylądowały na Ziemi tysiące lat temu.
They're all fighting over a smaller race of robots called the Minicons. The Minicons crash-landed on Earth thousands of years ago, and they're scattered all over the planet.
Muszą uniemożliwić Decepticonom wykorzystanie minikonów do zdobycia przewagi.
The Decepticons want to enslave them and use them to increase their power, but the Autobots will put a stop to that evil plan.
Konfrontacja.
Come in, Demolisher!
Demolatronie?
You found a Minicon!
Znalazłeś minikona?
How can I look for Minicons in this place?
Jak mam ich szukać?
It's all I can do to move around here.
Ledwo się tu ruszam.
You're such a fool. I don't see you doing any better.
Głupcze. Tobie też się nie udaje.
Sounds like a personal problem.
Masz kompleksy?
I found one!
Znalazłem.
Something's glowing up in the rocks above you, Starscream.
Coś leży na skale.
I'll bet you dollars to brain chips it's a Minicon.
Założę się, że to minikon.
Got it! I'm going in!
Widzę go.
Huh? Enemy closing in below, Starscream.
Zbliża się nieprzyjaciel.
Watch yourself!
Yeah! Sorry to interrupt this little search party of yours.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Sonar!
Sonarze, śmigaczu, błyskawico.
Star Saber!
Gwiezdny miecz.
I'm here for you, Hotshot.
Jestem z tobą.
I'm getting warm and fuzzy.
Jak miło.
Snag the Minicon, would you, Smokescreen?
Idź po minikona, siedzi w skałach.
Plant it in the rocks.
Say no more.
Robi się.
I'm not giving up after making it this far.
Nie zamierzam się wycofać.
Uważaj, Krzykotronie.
I lost my sword!
Przeciął mój miecz.
Yeah, you can run, but you can't.
Przede mną się nie ukryjesz.
Whoa, that was a little too close for comfort.
O mały włos.
Ah,
That sword is destroying us again.
Ten miecz znowu sieje zniszczenie.
Demolisher!
Demolatronie, na rozkaz.
Enter, sir. Charge! Who will send you in as my backup, sir?
Atakuj. A kogo wyślesz mi ze wsparciem?
No one, you fool. You're on your own. What about you, Megatron?
Nikogo, walcz sam. A ty?
Don't worry, I've got things to do.
Mam inne sprawy na głowie.
I'll take you on!
Ja się tobą zajmę.
Huh, what a pity. Looks like your friends have all let you down.
Wygląda na to, że przyjaciele cię zawiedli.
Come on.
Będę wielkoduszny.
I'm feeling generous.
Ty pierwszy.
It's your move. Hey, you want to go again?
Powtórzymy?
Thanks.
Na razie mi wystarczy.
I've had enough punishment for one day.
Decepticons, withdraw at once.
Odwrót.
Wait for me!
Zaczekajcie, nie zostawiajcie mnie samego.
They never stood a chance.
Nie mieli szans.
Hot Shot!
Piorunusie, jesteś cały?
Better than just all right.
Jasne.
Cool. You pick up a little hitchhiker?
Zabrałeś autostopowicza?
Meet my new partner here.
To mój nowy przyjaciel.
I call him Liftor.
Wektor.
How's it going, Liftor?
Witaj na pokładzie.
Welcome aboard.
Whoa, that Star Saber sure took care of the enemy.
Miecz przyniósł nam zwycięstwo.
This baby's only getting warmed up.
To jeszcze nic.
Wait till you see what it's really capable of doing in battle.
Wkrótce zobaczysz, do czego jest zdolny.
Hot Shot!
Piorunusie?
Optimus.
Don't let your guard down.
Zachowaj czujność.
We can't trust those Decepticons.
Deceptikony są podstępne.
I've got it under control. We've been battling them for a long time.
Walczymy z nimi od dawna, ale dzięki temu mieczowi wreszcie ich pokonamy.
But this sword will put an end to the combat.
<laughs> You wish.
Niedoczekanie.
What's this?
A to co?
Put all these tools in the fridge.
Kto wsadził narzędzia do lodówki?
I spend all that time fixing up the fridge and the people use it for food?
Tyle się namęczyłem, żeby ją naprawić, a oni wpakowali do niej żelastwo.
No, they stuff it full of hammers and wrenches and junk.
Yo, Rad! Don't look so bummed out about the food situation.
Nie martw się o jedzenie. Alexis pojechała po zakupy.
Alexis has gone to buy a bunch of stuff for us.
You sure about that?
Jesteś pewien?
'Cause I just saw her taking off with Grinder somewhere.
Widziałem, jak wychodziła z tarczownikiem.
Yeah.
Zgadza się.
They went grocery shopping together.
Po zakupy.
Detergent with bleach or without.
Proszek z wybielaczem czy bez?
And maybe some degreaser so Optimus and the others can get cleaned up.
Wezmę odplamiacz, żeby doczyścić autoboty.
Hey, I hope this stuff doesn't cause any short circuit.
Chyba nie wywołam zwarcia.
Ah, what the heck, we'll get it anyway.
I tak to wezmę.
Mommy, I just saw a robot at the store.
Mamo, widziałem robota. Cieszę się, kochanie.
Whoa, look at all the grubby Rad's bought.
Ile żarcia.
This time, how about slowing down on the midnight fridge raid?
Żebyście znowu nie wyjedli wszystkiego naraz.
Are you nuts, Alexis?
Oszalałaś?
What's the deal? Why'd you take Grinder to the store?
Po co zabrałaś tarczownika?
No harm done. He helped me out and no one even noticed.
Pomagał mi. Nikt nie zwrócił na niego uwagi.
Rad has a point. You've got to use more discretion than that.
Red ma rację, powinnaś uważać.
Hey there, Red Alert!
If someone finds out about us, there'll be some serious implications.
Jeśli ludzie dowiedzą się o nas, mogą wyniknąć kłopoty.
Hey, where is everyone?
A gdzie reszta?
They've located a minicon.
Znaleźli minikona, niebawem wrócą.
Don't worry, they should be back shortly.
Ah, why do we have to sit here while they have all the fun?
My tu siedzimy, a oni się zabawiają.
That's quite enough. They're halfway around the world, and it may be daytime here, but it's nighttime there.
Przestań. Są na drugim końcu świata, gdzie teraz panuje noc, a dzieci nie błąkają się po nocy.
Kids can't be walking around after dark, right?
What kind of lame excuse is that?
Też coś.
Defending the base is as important as finding Minicons.
Obrona bazy jest równie ważna, co poszukiwanie minikonów.
Isn't that right, Red Alert?
Yeah, I know.
Nie pouczaj mnie.
Spare me the lecture.
Well, I've got something here that might cheer you up.
Dam wam coś na pocieszenie.
You mean Laserbeak? What about him?
Laseroptaka?
I've amped it up a bit. Now it can pick up your voices from anywhere.
Podrasowałem go. Teraz usłyszy wasze głosy z każdej odległości.
So even if you're on the other side of the world, kids, it'll detect your voices and move in response to your commands.
Wykona wasze polecenia nawet z drugiego krańca świata.
Too cool!
Super!
Kind of like a spy cam, only without the visuals.
Jak kamera szpiegowska, tyle że bez wizji.
What is the meaning of this? I have never seen such a pathetic combat.
W życiu nie widziałem tak beznadziejnej walki.
But Megatron, it was that Star Saber, honest!
Gdyby nie mieli Gwiezdnego Miecza, roznieślibyśmy ich na strzępy.
Otherwise we would have crushed them!
Unfortunately, that is precisely why you must go and steal the sword.
Dlatego macie wykraść ten miecz.
Now we're left with no choice but to infiltrate the Autobots' base once more.
Musimy ponownie zakraść się do ich bazy.
No, no, anything but that! We'll never make it out of there alive, Megatron!
Tylko nie to. Nie wyjdziemy stamtąd żywi.
It seems you're surrounded by incompetence, Megatron.
Otaczasz się słabeuszami.
What's that? Who's there?
Hmm? So much for your reputation as the Lord of Destruction.
Szargają twoją reputację niszczyciela.
How did you get in?
Jak tu wszedłeś?
So what do you want?
Czego chcesz?
Ah, Scavenger.
Grabarzu.
I'm glad to see you made it, my loyal minion.
Cieszę się, że wreszcie dotarłeś.
You know him, Megatron?
Znasz go?
What's going on?
Co jest grane?
I called for him to come to my side.
Wezwałem tego najemnika do pomocy.
This mercenary can assist us.
He's a merc?
Najemnika?
<laughs> I wasn't sure until just now whether I would respond to your request.
Nie byłem pewien, czy się zgodzić.
I made up my mind after witnessing that battle and seeing how pathetically you performed.
Zdecydowałem się jednak po obejrzeniu walki. Byliście żałośni, więc przyda się wam pomoc.
You need all the help you can get. Still, I'm impressed that you would have a base here.
Doskonałe miejsce na bazę i generator korytarza podprzestrzennego.
It's perfect for a warp facility. Nice work, Megatron.
Gratuluję.
Sometimes your intelligence surprises me.
Chwilami twoja inteligencja mnie zaskakuje.
Spare me the cynicism. Calling you was a last resort, believe me.
Daruj sobie cynizm. Wezwanie ciebie było ostatecznością.
We must have that Star Saber.
Musimy zdobyć miecz.
Can we count on your assistance, my friend?
Pomożesz nam?
I'll be certain to make it worth your while.
Wynagrodzę ci to.
Megatron! We don't need help from the likes of him!
Nie potrzebujemy jego pomocy.
Megatron, I've heard the rumors about these three assistants of yours.
Słyszałem plotki o twoich pomocnikach.
Some claim they are among the most fearsome of the Decepticons.
Podobno należą do najgroźniejszych Deceptikonów.
<laughs> So much for believing everything you hear.
Jak widać, to tylko plotki.
That's enough! I won't stand for these insults!
Nie pozwolę się obrażać.
Enough! Stand down, Starscream!
Uspokój się, Krzykotronie.
That's enough, Starscream!
Niestety nie masz szans z grabarzem.
Unfortunately, you pale in comparison to Scavenger.
<laughs> Admirable. You wanted to stand up to me, even though your arm has been severed.
Godne podziwu. Stajesz do walki, mimo iż brak ci ramienia.
You seem to have much more courage than even Megatron himself.
Nawet Megatron nie byłby na tyle odważny.
I'll take you on in battle once your arm is healed, of course.
Przyjmę twoje wyzwanie, kiedy już naprawisz ramię.
I cannot allow him to cut us down like that and get away with it.
Nie ma prawa nas tak obrażać.
Excellent.
Doskonale.
Come to me.
Chodź.
<laughs> Pathetic fools.
Głupcy.
Let's get the show started!
Zaczynajmy.
Hotshot, stay focused.
Skup się, piorunusie.
I can handle it myself.
Dam sobie radę.
This Star Saber wants to go to work so bad it's practically begging for it.
Gwiezdny miecz aż rwie się do walki.
It's showtime!
Gramy.
Escape this!
Przed tym nie uciekniesz.
My butt!
Mój ogon. Zobacz, co mi zrobiłeś.
Stop!
Stój.
I'll take you on.
Wyzywam cię.
Yeah? Bring it on, big guy.
No to chodź.
Watch yourself, Hotshot!
Uważaj na siebie.
Crush him, Starscream!
Zniszcz go, Krzykotronie.
Grind that insignificant Autobot into the ground!
Zmieszaj tego błazna z błotem.
Thanks for the instructions.
Dzięki za wskazówki.
I'm waiting.
Czekam.
Huh?
Huh?
<laughs> This seems to be getting more and more interesting.
Coraz lepiej.
A perfect way for me to kill some time, if you know what I mean.
Idealny sposób na zabicie czasu.
Who are you?
Kim jesteś?
I go by the name Scavenger.
Zwą mnie grabarzem.
Hmm, it's been a long time, Optimus.
Kopę lat, Optimusie.
Huh? What's the deal? Do you know this creep?
O co chodzi? Znasz tego śmiecia?
<laughs> I'll spare you the details, but if it weren't for me, Optimus wouldn't be spending his life caught up in these battles.
Gdyby nie ja, Optimus nie walczyłby dzisiaj u waszego boku.
It's true.
To prawda.
You were the one who taught me to fight.
Nauczyłeś mnie walczyć.
A long, long time ago.
Dawno temu.
Huh?
Enough stalling!
Koniec gadania.
Your trip down memory lane has nothing to do with me or this battle.
Wasze wspominki nijak nie mają się do tej bitwy.
<laughs> You're right, Starscream.
Masz rację.
On with the battle.
Chętnie obejrzę wasze przedstawionko.
I'm looking forward to witnessing your little performance.
Oh, this'll be more than just a performance.
To nie będzie zwykłe przedstawionko, bo kiedy skończę, zoperuję ci jadaczkę.
And when I'm finished with him, I'm gonna do a little surgery on your mouth.
<laughs> I can hardly wait to see if you live up to your word, Starscream.
Nie wiem, czy pożyjesz na tyle długo.
Do it, Starscream.
Do dzieła.
Steal his Star Saber and bring it to me immediately.
Odbierz mu gwiezdny miecz i oddaj go mnie.
Megatron!
Megatronie, nie wtrącaj się.
You butt out of this too. Uh,
Shall I get him, Megatron?
Dokopać mu?
Silence!
Milcz.
Make yourself useful for once and start searching for a Minicon.
Lepiej poszukaj Minikona.
Yes, sir! Let's begin!
Zaczynajmy, piorunusie.
<sighs> My attack didn't even faze him.
Nawet go nie drasnąłem.
Hotshot, be careful!
Uważaj.
No biggie. I'm just getting warmed up.
Dopiero się rozgrzewam.
He's in trouble!
Czuję kłopoty.
Starscream is more determined than Hotshot.
Krzykotron jest bardziej zdeterminowany.
He's mine.
Już po nim.
No! It's not over!
To jeszcze nie koniec.
That's quite enough.
Wystarczy.
How dare you interrupt me, scavenger!
Jak śmiesz mi przerywać?
Starscream, you'll never make a good warrior until you learn to know yourself.
Nie będziesz dobrym wojownikiem, dopóki nie poznasz własnych możliwości.
Hotshot, you think you've won, don't you?
Myślisz, że wygrałeś, piorunusie?
Well, you didn't win on your own merits.
To miecz wygrał tę walkę za ciebie.
That sword won the match for you.
Sure about that? I'll take you on next if you're brave enough.
Takiś mądry? Wstawaj, jeśli starczy ci odwagi.
Hotshot, stand down!
Uspokój się.
<laughs> Okay, I'll have some fun with you.
Chętnie się z tobą zabawię.
Huh? Don't hold back on my account.
Nie musisz się hamować.
I'd stay focused if I were you.
Lepiej się skup.
Hey, what was that?
Co to było?
Hotshot!
He's got me.
Zablokował mnie.
Oh, that's not too shabby for a mere amateur.
Nieźle jak na amatora.
We'll meet again.
Jeszcze się spotkamy.
Move in. Retrieve the Star Saber.
Zabierzcie gwiezdny miecz.
Megatron! Guess what? I just found a Minicon!
Znalazłem Minikona.
Then let's move out.
Idziemy.
Yes, sir!
Hotshot, are you all right?
Piorunusie, dobrze się czujesz?
Uh-huh.
Why? Why won't it revive?
Dlaczego nie chce się obudzić?
I think I might know.
Chyba wiem.
Perhaps the Minicon is similar to the Star Saber and won't awaken until three Minicons are united.
Może jest podobny do miecza i musi mieć swoich dwóch towarzyszy, żeby się zbudzić.
What? <laughs> Don't you know the legend?
Nie znasz legendy?
What legend?
Jakiej?
The legend of the shield that blocks the Star Saber, of course.
O tarczy chroniącej przed gwiezdnym mieczem.
A shield?
Tarczy? Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Radosław Popłonikowski.